trzydziestego pierwszego maja odbyła się impreza Żar Challenge w Dolinie Dwóch Jezior na kultowej Górze Żar.
Fajne podjazdy, piękne widoki, naprawdę jak tutaj w górach jeszcze widać te żarglóweczki nad jeziorkiem, to super to wygląda, jak na Mazurach u mnie.
Polecam każdemu, żeby tu przyjechać na rowerach, bo, no bo jest co, jest co zwiedzać, prawda? Mamy fajne drogi, piękne tereny i, i naprawdę wymagające trasy.
Po to przyjechałem, żeby wygrać i znowu wygrałem i udało się tak, że wszystko jest jak należy.
Mega tereny kolarskie z dobrymi podjazdami, można fajnie potrenować w lato.
Udało się odczarować górę Żar y, dla kolarzy, y, bo to naprawdę było wyjątkowe miejsce i widać po tym, jak tutaj ludzie się świetnie bawili, padali na mecie, były emocje i to jest piękne w kolarstwie.
Wszyscy bezpiecznie przejechali, zwycięzców poznaliśmy przed chwileczką, więc ogromne gratulacje dla wszystkich. Zapraszamy Was za rok, będzie się działo.